Siemano ludziska, witamy was na kanale BuddiesPlay. Ja jestem Flash, dzisiaj gramy sobie w Left 4 Dead z mojej perspektywy. No i jest oczywiście ze mną Ray.
Siemaneczko, witam.
I powrócił do nas Elektro, który zabrał moją katanę.
Siema, siema. A oddać ci ją?
Tak.
Spokojnie, ja sobie wezmę. O, proszę, nie wiem. Jak się to wyrzuca?
G chyba.
Bo to pierwszy mój raz. Taki rozćwiczenie dzisiaj. No nie, nie G. Ej, w co ja wlazłem?
Nie, to Q, Q. Ej, kurwa, gdzie jest moja siekiera?
Ej, w co ja wlazłem, panowie? Ja wlazłem, ja nie widzę w ogóle, co się dzieje. Czekaj, gdzie jest?
Tu stoisz na kamieniu.
Osiadłeś dupą na mieliźnie, człowieku.
O, patrz. Porzuciłem i to jest moja broń.
Ej. A, faktycznie,
Ej.
Jakbyś mi oddał katanę, bym był wdzięczny.
to ten. Czekaj, kurwa, to jak się
Czekaj.
Lubię z nią kosić.
rzuca bronię?
Ja będę klikał wszystko. Dobra, H nie. J nie, K nie, L nie, Z nie.
Ja też teraz klikam wszystko, nie?
Nie mogę wyrzucić, nie da się wyrzucić.
Dobra, to biegniemy, trudno.
Nie, no musi się dać, ty, ja wyrzucam, kurwa.
<laughs> Ale jak?
A może się nie da, rzeczywiście, ty. Nie pamiętam.
Będę katanę chciał.
Dobra, chuj z tym, znajdziemy następną, chodźcie.
Nieważne, idziemy bić zombiaki, tak?
Nagrywaj tam, <laughs> flash.
Trzymajcie się razem.
Normalnie.
O, zombie, zombie.
Ładnie, górskie potoki. Kurwa, tam coś skacze.
O, czekaj, bo to jest moja druga broń, to ja mogę wziąć... O, dobra, dobra, to już nie. To
Ten tam.
Co ty tam gadasz?
dawaj, chodź, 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 chodź.
Strasznie słabo cię słychać, jakbyś mógł bliżej mikro dać, wiesz?
Bo już teraz mam go wręcz w ustach.
Teraz to jest nieprawdopodobnie słabo.
Czekaj, a teraz?
No teraz już ujdzie.
Pokręcę tym mikrofonem.
Zobaczymy.
Może teraz.
No dobra, dobrze jest, już nie kombinuj, bo wcale cię nie będzie słychać.
Ej, a teraz mi klawiatura nie działa. Dobra, już gram.
Prawie dobrze.
Całe życie jakieś problemy masz, człowieku. O, zobacz, idzie boomer!
A ja.
Jest boomer!
O, gruby jest, zobacz!
O.
Charger, charger, patrz jak poszedł.
Oho.
Nie może zejść ze skały. Zobacz. No skurwysyn. Zobacz, jaką ma małą łapkę, człowieku, chodź tu.
A ja zabiłem kogoś w ogóle?
Zobacz, jaką ma łapcie malutką.
Łapcie ma zmutowaną konkretnie.
O, jest smoker, jest tam, gdzieś pali fajka, człowieku, w tym lesie.
<laughs>
Można jakoś szybko biegać?
Nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, to ja tu z kataną, patrzcie, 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 będzie...
Znaczy, po adrenalinie się szybciej biega, tak?
Cicho, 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 patrz.
A prawym przyciskiem myszy odpychasz.
O. Członkuję ich, kurna, tak się gra.
O, w jednym momencie tam reloading.
Rozczłonkowujesz chyba.
Dobra, jeden pies.
Tam może być w budce coś na górze, nie?
No ja tam właśnie zmierzę.
O, to żem podbiegał.
No na pewno jest zombiak, ale to się nie... Troszeczkę tak.
I tu dużo zombiaków. Na schody, na schody. Na schody będziecie mieli łatwiej ich zabijać.
Dobre jest. Dobre jest.
Człowiek? A, ty, bo tu jest ten, taka lipa, nie?
Chodź, oddam ci katanę.
Dawaj, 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 dawaj.
Jesteś? Ja sobie wezmę pałkę.
Jestem, jestem.
O, i ty mi daj pistoleciki, będzie dobrze.
Jest katana. Jest katana. Katana to jest to, co lubię.
Dobra, bo to coś... Ej, co to za ogień jest?
Kto to? A, to pewnie któryś Mołotowa, tak?
Ja benzyną. Bańka z benzyną.
Mam bańkę.
Ale to gra jest epicka.
Zobacz, widzisz, mam bańkę z benzynką.
A ty pierwszy raz grasz w to, tak? Teraz.
No.
Ja ostatnio grałem w pierwszy. <laughs>
O, możesz ty, koniec, zablokowałem.
Gień.
O, widzisz, wyrzucasz sobie bańkę z benzynką?
I gdzie idziemy?
Kanisterek.
Prowadź, prowadź, bo ty jesteś doświadczony
A jak się go wyrzuca?
A gdzie się idzie?
już, Mr. Ray.
A gdzie tu się idzie?
No wyprowadźcie, wy to takie specy.
Ty, tędy idziemy, chodź. Zobacz.
No jest jakaś niby ścieżka.
O, proste. O, jest ten, Hunter!
Pa, idzie jak przeciąg.
Hunter? Co to jest Hunter?
Dostał w łeb czyku tą bańką!
<laughs>
Chyba strzeliłem do swojego. Ale co to jest Hunter?
Patrz, był jeszcze. O, Hunter, Hunter.
Hunter, nie Gunter.
Ale ciachnąłem któregoś po łbie naszego.
O, Jesus Christ. Ale Reju, odsuń się stamtąd.
Nie.
Nie ma jak strzelać, bo w ciebie będziemy trafiać.
<laughs> Reju. Dobra.
<laughs>
Przeskoczyłem ciebie.
Bić.
Ciach.
Przeskoczyłem ciebie i jedziemy.
Ciach.
Kata, kata, przybija się kata.
Ej, kolejny budynek.
Ej.
Teraz bronię. Weapons over here.
A gdzie? Są jakieś wyniki w tej grze?
Na koniec.
Weapons over here. Weapons over here.
Nogi, ręce latają, tu słuchaj.
Uja. Untwykrzy, jest tutaj coś?
Weapons over here.
Zmienił sobie broń.
Nie ma nic.
Nie ma broni.
Czekajcie, ja sobie przyciszę, bo tak... Na minimalnie
Zombiaki krzyczą, co?
Ej, patrz, co ja mogę zrobić.
mam, a i tak...
Ej, patrz, flashy, zobacz, zobacz, patrz, jaka akcja będzie za chwilę, patrz, odejdź.
O, wchodzą przez okno.
Patrz.
Co to?
Kurwa, zjebałeś flash.
Ja? Jak ja stoję w rogu?
Weź odjeb.
Panowie, oni wchodzą przez
Kurwa,
Ale ich idzie tu.
okno.
boomer.
Boomer chyba zaraz żygnie.
Smoke. Smoker.
O Jezu, o Chryste.
Tego wpadli tam, atakują. Jestem, elektro, jestem. Jest smoker! No w dupę pluty palacz jeden, cholera jasna.
Nie wiem, co to jest smoker, ale nie chcę tego spotkać.
Flash, <laughs> jak on.
Zaraz się dowiesz, człowieku, jak cię tam dźwignie na ten swój języczek.
Nie wiem. <laughs>
Zaraz się dowiesz. Ale tutaj ale nakopcił?
O, coś się, o Jezu, coś się...
Kurwa.
O, w kibelek. No nie ma nic.
<laughs> Ale ten smoke... Otwieraj, kurde to. Ammo.
Playing Ray.
Ammo.
Czy jest tu coś?
Uuu, snajperzynę dorwał.
Ej, a jest coś.
Dobry specyfik.
A nie można drzewem bić?
Tak, od razu. Może weź budynkiem pobij.
Dawaj ręką, jak w Minecrafcie. Bij drewno
Dobra,
Panie, to zniewaga.
ręką.
biegniemy. Gdzie biegniemy właśnie?
Chodź.
Nas nie waga krwi wymaga. Nie wiem, to prowadźcie, bo ja się boję.
Tu przez okienko chyba trzeba wyjść.
Tu za mną, za mną. Nie.
Nie, chyba przez okienko trzeba wyjść.
Przez okienko.
Przez okno trzeba przez okno.
Dobra, idźcie za bossem, bo tu widzę.
Jakim bossem?
Nie!
Ale ich idzie.
Nie wychodzisz tam!
Tu chyba od tej mańki też będą biegły.
Ale taka cisza była.
No Spitter była, kurwa jebana. Ci już powychodzili tam, kurwa.
Bo ja się boję.
Trollololo człowiek.
O, flash.
Uwaga!
Ktoś do ciebie strzela.
O, żygło się komuś.
O, jest jakiś... O, jak skoczył.
Boomer żygnął.
Ta, o.
Żygło i za chwilę będzie ten. Nie, to Spitter.
Hunter.
O, Hunter to
Też padł.
On jest tam, no.
skacze na plecy. I my mamy przyjść po tym.
A co robi ten splitter, czy co to jest?
Spitter, ona pluje takim gównem. Coś jak boomer.
<laughs> Boomer to żyga, boomer nie pluje.
To?
Już stąd widzę jakieś bronie tam.
Ten skąd deserta wyjął? Skąd?
Dobra, ruszcie się, bo jak nas zaatakują, to ja się boję.
No i chuja, to zostaje i masz problem. Boomer idzie! Cicho! Czekamy na boomera.
Spadłem. No pięknie.
Katana poszła.
Nie, nie.
Coś tam leży. Ej.
<laughs>
Pieprzaj!
Ej.
Charger!
O Jezu Chryste.
Ale...
Boże, ale ta gra jest straszna.
Jest!
Jezu.
Patrz!
Jeszcze...
Ciągnie, ciągnie!
<laughs> Kogo chwycił?
Kurde, nie! Pomóż!
Ciebie chwycił?
Mnie chwycił.
Co my tu mamy? A, to musimy podnieść, tak?
Kurwa, ucieka, ucieka, ucieka. Otwiera się to? A ja nie chcę tam iść.
Patrz, jak się cofa, ucieka.
Nie! Nie.
O Jezu, to smoker był, tak?
Coś
O Jezu!
Ale nakopcił.
Coś narobił, ty.
Ej, no powiedzieli się, że trzeba otworzyć. Jezu, jeszcze tam wpadłem.
Gdzie? No dobra, mamy problem. Wpadamy do środka, mniej tej kary.
Łódź człowieku, ale ich jest.
Jak cię smoker tam wyciągnie, to ci nie pomogę, człowieku.
Zamknijcie drzwi, zamknijcie drzwi! Aaaa! Jezu.
Tak.
Chodźcie, drzwi, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Żeś kurwa nabrał...
<laughs> Co to jest, człowieku?
Tego...
Idą, jakby coś darmo rzucili.
Przepraszam.
Mołotowa, panowie, mam. Mołotowa znajdę.
To rzucaj.
Mam Mołotowa.
Rzucaj tu!
I rzucam, rzucam.
Rzucaj!
Odsuńcie się, odsuńcie się!
No dobra, teraz to już coś, wiesz co?
Tak, może.
Jeszcze mnie podpalił bydlak.
Teraz.
Mamy ten już, no.
Koniec?
Chodźcie tu, bo tu drzwi trzeba zamknąć.
Czekaj.
Czekaj, nie zamykaj jeszcze.
O.
Dlaczego ty tu szukasz?
Proszę patrzeć, ty tam o.
I zombiaka dosiadał, ty w mordę pluty.
Leave.
Się fajnie leczy.
Nie zamykaj jeszcze. Dawaj, kurwa, co?
Co to jest? O, panowie, mam ten, maczetę.
O, maczeta też jest spoko.
Czekaj, co tu pochwycić? Ja chcę maczę.
Mamy bota, tak?
Jest.
Dobra.
Rochelle to jest bot, nie?
Ta.
Okej. No.
Koniec?
To co?
No, gramy jeszcze jedno.
Jeszcze jedna, panowie?
No.
No, taki niedosyt czuję.
Będziemy zanudzać naszych widzów.
I tylko 7 zabiłem, oczywiście, ta.
Oj, kurwa, zanudzać, zobacz jaka tu akcja.
Nie no,
Ale ja tylko 7 zabiłem.
Boomer żyga, biega, skacze.
dobra. To w tym momencie zrobimy
O, pięknie.
O, ty!
piękne cięcie i widzimy się za chwilkę.
Ale...
I jesteśmy po krótkiej chwili tu. Ciochasz bota widzę, tak?
Hatuj te... Kurwa, on tam dawaj na kawał. Ej, nie mnie! <coughs> Ja to!
<laughs> Smoker tutaj chyba gdzieś na ten.
Dobra, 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 dać.
Kurwa to...
Gdzie?
O, patrz. Pa, czego?
Uzi, dobra.
O, teraz musiał przyjść. 3 razy, kurwa.
No to zaczynamy, czy
Ale to HP
A,
się będziecie bawić?
odchodzi?
jedziemy.
Weź mnie uderz. Weź mnie uderz.
No.
Odchodzi HP, odchodzi.
A co ma nie Zostaw,
E!
<laughs> Dobra, i będzie <laughs> został.
kurwa.
Excuse me, jak tam krzyczy.
Ej, zostaw go, zostaw.
Dobra, ej, spokój.
Co to jest? Chodź, się zielony.
Friendly fire right now.
<laughs>
Let's go.
Czekaj, co to zniknęło?
Panowie.
Time to move.
No, E. Się będę bawił siekierką go. <laughs> Drzwi rozwala.
Dobra, chodźcie. Dobra, ja idę sam, bo...
Kurwa, groźny, tłuściocha to będzie. No.
Dawać, bydlaki.
No nie mogę cię trafić.
Ole ich idzie tu.
Chodź tu.
Jest ich trochę.
O Jezu, oj, dobra, dobra, już biorę maczetę, idziemy. Ej, dobra, ja to tu nie wychodzę.
Nie wychodź, na chuj ci.
Ale świeci po oczach, pany. Ale jak?
Tam idę, człowiek.
Nieprawdopodobnie.
Bo tam City jest przed nami.
Ale się głupio idzie po tej wodzie, taki schis.
Tam bronię, kurwa, prosta sprawa.
Karabin snajperski?
Autopompka, autopompka. Autopompka.
Nie ma, że boli, chodź tu.
Weapons over
Dobra.
Jest karabin snajperski, pany. Jest karabin snajperski.
Ej, coś tam mordę drze. Oho, zaraz pochwyci.
<laughs>
Który to? A to ten duży?
Czekałem, 4 wezmę.
Siadło.
O, podjął. Jak się masz, kochanie?
Cyk.
Kupa jest.
O Jezu, nie, szybko!
O, pięknie.
Help!
Elektro?
Patrz, nie pomogą, nie pomogą. Chamy jedne.
Zrywa tam.
<laughs> Ten zaraz mu pomóc, to tam się cieszy.
Bot mnie uratował, rozumiecie, rozumiecie, nie koledzy, tylko bot.
Jak go rozrywa.
Dziękuję. Za na was zawsze muszę liczyć.
Oczywiście.
Ej, chodź tu, elektro, chodź tu, wejdź tam. Elektro, chodź tam, wejdź. Tam masz zobacz ile w tej farmy, kurwa, wbijaj tam, no.
Ile zombiaków.
O, widzicie, nawet bot mnie. Co to za grube?
O, jest boomer, jest nasz przyjaciel.
O, bito! A to była koleżanka Boomer.
Oj.
To była boomerówna?
Boomerówno.
Nie, jak cię...
Zakwala miała nogi, tylko dupa została, zobacz. <laughs>
Pokazuj, kurna go.
No.
<laughs> Ale rozerwało. Dupsko zostało sam.
<laughs> Na pół, człowieku, jak nic. O, co to, macie to?
Która? Coś tu słyszę.
O kurwa!
Co to jest?
<laughs> Jak krzyczy.
Człowieku! O człowieniu, jest koniec. Jest po nas, bez kitu, nie?
Ty, coś tam skoczyło.
Co to wielkie?
Patrz, patrz, patrz tam.
Idź, zabij elektro, zabijesz to sam, idź, śmiało.
A jak? Flashu widzę. Flashuję go.
Nie mogę go dziabnąć.
Przestań, to drugi magazynek leci.
Ale mnie odbił. No chyba go głowa boli, ty. Weź mnie.
Kurwa.
No dobra, ja się uleczę.
Dawaj.
Ej.
I gotta heal.
Leczenie ran.
Dobra, jedziemy dalej. Tu na górę wchodzimy? Tu za elektro idziemy, czy za Rayem?
Ja nie wiem, ja tu chodzę po
Zaraz.
środki przeciwbólowe tu są.
Rainman. Rainman.
Magazynek, środki przeciwbólowe i zombiaki.
Magazynek znalazł, zobacz.
Jeden, nie? Tylko dla siebie.
I zombiaki. Ja zabiję je, patrz, patrz, patrz. O, i mam jakiś... Nie wiem, co to jest nawet. Ty, co to jest? Spójrz. Ty, co to jest?
Środki przeciwbólowe.
Ej, spójrz, to
Pils.
Coś tu biegło,
trzymam w ręce.
No to ci lepiej tymczasowo rany.
coś tu biega.
Ale nie środki przeciwbólowe, tylko to, co trzymam w ręce teraz.
Gdzie to jest, pokaż.
Jest boomer, jest boomer, jest boomer.
Pipe bomb. Bomba rurowa.
Uuu.
To dorzuć to. To zobaczysz.
Teraz?
Pa.
No, zajebiście.
Ale dosiadł. <laughs> Jest wszystko uwiecznione. Jak go dosiadł.
<laughs>
Będzie jeździł na nim jockey, człowieku obrzyga.
<laughs>
Pala.
No.
Boomer jak się tam chowa.
Ej.
Zabiłem go.
No chodź tu, no chodź tu, no. No chodź, no, no taki cwaniak, no. Taki cwaniak, no na dole jesteś.
Patrz.
Patrz, znów go dosiadł.
Je!
O nie, nie, nie!
<laughs> Znów go dosiadł.
Patrz.
Ja to się cofa.
To ma pecha do tych hunterów, co?
Bo tam czas właśnie. Czas właśnie.
Bass Hunter.
Pecha ma do hunterów.
No.
Skaczą mu na te plecy.
Patrz, patrz. Wysadzę wszystkich.
Rzuć pipe bomba, ej.
Ej, ej.
Patrz, jak się zbiegałem jak muchy do gówna do tego, zobacz.
No i wszystkich zabijecie mi.
<laughs> O, wszystkich zabijecie mi?
Jest sens jak ten, jak strzelacie do nich, jak żeście pipe bomba rzucili, to trzeba wtedy
Ja to nie strzelałem.
Ten stoi jak...
O, jest!
Oh yeah!
Jest nasz przyjaciel.
Oh yeah!
Dziękuję. <laughs> No, chodź tu, który, chodź tu, który. Czek, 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 czek.
Dawać mi te zombiaki. Dawać. Oho, zaraz się zlecą.
Co?
Soloneza czas zacząć.
Już idę.
Soloneza czas zacząć, chłopie.
Tego nie maczetę.
Ale będą biegły zaraz chyba jak dzikie.
Cała butka.
Już biegną.
Gdzie są?
No jak gdzie są? Jeszcze się pytasz? Nie widzisz?
To nie ma, że boli. Ah!
Ta gra miała być straszna, a my tu kurwa... Człowieku, zobacz, co się dzieje. <laughs> Można powiedzieć horrorek w piątek, czy jakie inne tamten.
Gdzie tam horrorek świątek?
Masakra.
Bardziej siekanina jakaś, człowieku, piątkowa. Ciach, ciach, ciach.
Piątek z zombiakami, rozumiesz?
O, o, o. Tylko by się przydało zainwestować jeszcze w jakąś inną gierkę o zombiakach. Panowie. Żeby tak
Jaką?
Ty wyłącz tę piłę, bo ci się spala benzyna w niej. Kajta, bo tu coś trzeba zrobić, żeby to...
Hops, hops.
Jaką proponujesz, kolego?
Ej, nie, trzeba iść tędy, ej, tu.
Którędy?
Tu.
Tu?
Patrz, widzicie?
Aha. Ale chciałbym jeszcze raz, żeby Elektra dosiadł znowu Hunter.
Też.
Jakieś mam parcie na to.
Ja tu teraz dopadnie człowieku ten.
Przestań, się nie dam.
Fajnie to wygląda.
Smoker jakiś czy coś, bo jeszcze smoker go nie miał.
O, jak w masło, panowie. To jest, to jest ta. To jest, wiecie, to jest.
Co je? Co to jeje?
No i co?
Co to jeje?
To jest ta. Adrenalina mam, to jest ta.
Teraz tu
Ejmo.
Bierzemy adrenalinę.
Tu jest Ejmo. Jakaś muzyczka dziwna, coś tego.
Szykuje się coś większego.
Chyba ta. Ale z góry tutaj oprawiają.
Tam chodzi jakiś samotny zombie.
O.
Dobra, bo widzę, nikogo nie ma chętnego.
Ta. Jedziemy z nimi. Ale poszły z krzaków, ale idą. Ale, o! Ciach, ciach.
Ej, nie wchodź pod piłę.
Boomer mnie obrzygał. <laughs> Szeku, boomer mnie obrzygał.
Tak? Ja to wyglądałem jak ten...
No jasne. A teraz mam prześkę.
Ja to po Sylwestrze wyglądałem jak ten boomer.
Się nie ma co chwalić.
O.
Dobra, never mind. Jedziemy.
Co tak się tak świeci na żółto?
Rej,
Ja.
A.
naćpał się człowieku tego.
Zobacz, ile tego towarzystwa to już wyrżnąłem. Zobacz.
O swojej dupie myślisz, tylko biegnę przed siebie. Świeci po oczach tutaj fura.
Warning. Restricted area.
Tutaj mamy labirynt.
Do not run.
Typet.
Dawać, brzydki, szybciej.
Co?
A co się dzieje?
Tnę im głowy.
Cholera. A chuj. Nie znają tego. Strzel w beczki.
A nie, a spróbuj szczęścia.
Spoko.
Jak ja tu obok beczek stoję.
La. Co to jest? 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 Strzel w beczki. Co to da?
Nie wiem, to jest ammo. Kurwa.
O nie!
Tak, o!
Horda będzie.
Dobrze, może go dosiądzie.
Co tam było?
Oj, żeście zrobili. Patrz, patrz, patrz!
Patrz, będzie go miał. Ach, prawie.
O nie!
Czekajcie, ja piła i ja wchodzę jak masło.
Patrz, boomera! Boomer, boomer!
Jest boomer, jest żygajło.
Nie wpadnie w niego, czekaj, nie wpadnie.
Utknąłem tak by the way.
No to rżnij ich tą piłą.
Ale mnie obsmarka jakiś idiota.
Skończyła mi się piła.
Czekaj.
Żygło się boomerowi już?
Nie! O, patrz, zabili go. Patrz, jak mnie obsiedły, kurwa. Zobacz, jak do gówna. O!
A, co, pa, widziałeś, już są tutaj przy brzegu.
Przy brzegu.
Wywalcz sobie drogę do schronienia. Dobra, biegniemy.
O Jezu, ile tego to jest.
Bailando.
Fleszy tam pobiegł się nie pier.
Bailando. O, wow, wow, wow.
Jockey ujeżdża, dziękuję.
Jockey mnie ujechał.
Może być. Jest to wskazane przejażdżka z nim.
O, adrenalina, panowie, to jest to.
Jezu, ja widzę tylko krew, kurwa, i zwłoki.
O, panowie, co ja mam? Co ja mam?
Ej, no ty, no nie przesadzasz. Ej, no bez przesady. Co jest grane, jak kurwa, co to jest?
Ciach, ciach. Dobra, jedziemy. To jest schronienie, tak? Czy tu musimy jeszcze...
Nie może.
Ciach.
Trzeba tu się
Coś mnie...
Ciach. 23 hapsa mam.
Co pierdoli jak...
Wziąłby mnie ktoś tutaj... O, żygło mu się. Koniec. Leżę. Pany, I need a help.
Teraz wstajesz, że się pod...
Otrzymywanie pomocy.
O! Pa, dźwignię! Hops!
Chwycił.
Co? Dźwignę!
<gasps> Jesus Christ!
Czekaj, czekaj,
Jesus Christ!
tego tam, zobacz, co się z nim dzieje!
Gdzie jest elektro?
A, coś się odjeb...
Nie ma.
Tam jeszcze leczy.
Ja jestem poza wodą.
Hunter, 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 Hunter! Flash!
Biegnę.
Panowie, bo ja spadłem.
Flash!
Biegnę! <laughs> Biegnę!
Flash! Najpierw jego, najpierw jego, najpierw jego!
Poczekaj,
Przegrałem.
Flash!
ja tutaj stoję w kącie i tylko ciacham.
Flash! Teraz ja, proszę!
Rochelle musi was uratować, bo ja tu nie mam...
Flash!
Ty, sam spadłem!
Flash! No bo to fala, taki nurt jest.
<laughs> Rochelle jak tu mnie wciąga! O, piesek mój się odzywa.
Ty, no nie wiem, ty gdzie tu iść?
No nie mam pojęcia.
Tam w lewo, tam w lewo. Cofnijcie się i w lewo.
A co? A co z tobą?
Drzwi tam są. Ja nie żyję.
On się spierdolił tam na dno.
Wow.
Nie
Koniec. Coś mnie...
orzesz ty.
Trudno jest.
Chciał mi wskoczyć do tego.
Gary move out.
Już nie mam życia bez przesady, hold on, kurwa. Na...
<laughs>
Co jest gra?
Wjeżdżaj tam, wjeżdżaj. Nie stój w przejściu, panie.
Pierdol się, człowieku. Życia nie mam, ci będę wjeżdżał. Panie tam.
<laughs> Chwycił mnie. Chwycił mnie.
Kurwa, ubił go, blać tam. Nie, ja zaraz ginę. Nie!
Ja też już ginę, patrz.
Flash! Nie!
Nie, dawaj, jedziemy.
Flash! Jadę do domu.
Get outta here.
Boomer żygał do choroby ciężkiej.
<laughs> Boomer jaki jest, każdy widzi.
Ten już chciał polować.
Coś, patrz jak boomerówna.
Kurka wodna.
O cię choroba. Obsmarkała mnie.
Jak was teraz dosiądą, to jest już po jabłkach. Ja już ci flash nie dam rady pomóc. Chodź tu, bliżej.
Czekaj, bo mnie obsmarkała boomerówna. Tutaj ciacham na pałę.
Zaraz cię tak Hunter dosiądzie.
Tu windę mamy, tak?
No ja wiem. Nie, mam cię...
Możesz dać graczowi play, grey, środki, coś tam, coś tam. Dobra. Tylko gdybym miał te środki. Czekaj, nie kulej tak. Czekaj, mordo, stój. Jak ja ci mam tu...
Co?
Prawym na mnie. Weź te środki i prawym na mnie.
O, jeszcze dostałeś bułę.
Szybciej.
Co my tu mamy robić?
Jak na sen dosiądzie, to jest po zawodach.
Koniec, mnie coś tam chwyciło. O, choroba.
Ja pierdolę, ty, to już nie jest śmieszne, nie?
To jest tragiczne, zobacz, ile ich jest, człowieku, one się lęgną tam.
<laughs> To idźcie do dołu, musicie szybko dojść do bazy.
Bo elektro to dopiero będzie gdzieś po drodze, może go znajdziemy w jakimś pokoju. Czy jak czasami respią. Ale kurwa, my nigdzie nie dotrzemy, człowieku.
Daj spokój, wartka
Zapomnij.
To się przepychaj, to będzie ten, co rzuca.
akcja jest. O, się wydygałem teraz.
I do przodu, do przodu.
Dajcie spokój, co tu się dzieje?
Jest poważnie, jest poważnie.
O, plecy, plecy.
Chcę tamtego dźwignąć.
Ciach. <laughs>
Kurwa, ty, no i dajże spokój.
Ty, ja tu padnę zaraz.
Bij to, biją, bo mnie zabiją, no! To. A kurwa, Joker jeszcze, a patrz ty na cholerę, ty tu. O ja pierdolę, nie, no zginiemy, człowieku, to nawet...
Nie ma.
Musicie iść w dół.
O, <laughs> jeszcze Charger!
Cicho, człowieku, ty to masz zajebiste takie w ogóle rady, nie? To człowiek nie wie, co z tym robić, kurwa, za chwilę.
Jak one mnie deptają tu. Wszystko jest uwiecznione.
Wiem, wiem.
I już, idźcie, dół, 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 dół.
Teraz zapieprzamy, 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 ten dobrze mówi. Tu gdzie, jak tu, kurwa, to samo?
W prawo, w prawo, do przodu i w prawo.
Ja wiem, ale...
Ciachaj, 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 ja mam tylko 4 HP tam.
Matko jedyna, <laughs> co to się dzieje? Wynocha stąd, Gary move out. Jednak Hunter do... No nie! HP! Leżę. Dobiją mnie, kurwa, jak szatana na ziemię.
Mnie też coś leje tutaj. Get out of here. Fuck, man. Aż mi grę chwilę ścięło.
No nie, jeszcze mnie boomer obrzygał poważnie?
<laughs> Serio?
No serious.
Ten duży, co wybucha.
<laughs>
Kurwa, wasza mać!
Jest i boomer na.
Zaraz jest smoker, nie?
Koniec! Boomer wybuchł na ciebie.
Mnie wrzucił, bo... Ej, gdzie ja jestem?
No mnie boomer wybuchł.
Jesteś między filarami.
Ale walą, ale walą do mnie.
Nie mogą tu wejść do mnie. Nie? Elektro.
Co?
Kurwa, wchodzą jednak, wchodzą. Patrz.
No.
Ciśniemy dalej.
Zaraz ginę, zaraz dołączam do ciebie, Elektro.
Czekaj, czekaj, jak ja tu mam cię podnieść?
O, podnoszę cię, patrz.
Matko jedyna!
Ciebie to podnoszę.
Ale jak? Nieprawdopodobne. O, jest ich, jest ich.
Jest. O nie.
O, koniec.
O, odpadł.
Nie, teraz ja padnę!
Nie żyjesz.
Hurra!
Biegnij, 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 chłopie, biegnij.
No nie mam gdzie, bo mnie obsiadł jak muchy gówno! Kurwa, masz mać!
Obserwujemy chwilę i zaraz kończymy. Bo myślę, że nie dotrwasz do końca. Tylko krzyki słychać.
Biegnij, biegnij, biegnij!
Kurwa, człowiek! Jaki miał jeszcze boomer! <laughs> Czek! Pomoc!
I tym oto nieprawdopodobnie
Co?
Miłym akcentem.
niedobrym akcentem kończymy grę w naszym bunkrze, do którego weszliśmy. Jeszcze się pociachamy trochę.
Po co?
Także co, dziękujemy, zapraszamy na kolejny odcinek i się żegnamy.
Aha.
Dokładnie tak, trzymajcie się, na razie.
Na razie, cześć.